This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
No to tak jak obiecaliśmy, mamy tutaj cześć wszystkim, tak, przede wszystkim cześć wszystkim, tak jak obiecaliśmy, mamy tutaj
Cześć wszystkim. Geszenki.
geszenki, geszenki, po naszemu geszenki, czyli o,
Wrzucaj tam, a nie stoisz i gadasz do stołu.
Lotto.
Dostaliśmy taką piękną torebesię z piłeczką.
O.
A w torebesi, kochanie, rób unboxing.
Unboxing, piękna torebesia, może tak, albo przybliżymy, zobaczymy. Jest tam coś, jest. Wyciągamy, wyciągamy. <laughs> Jedna czapka. <laughs> Proszę.
Zdobyczna.
Zdobyczna. Druga czapka. <laughs> Dobrze. Obiecaliśmy panu, że będziemy zdrapkować w czapkach. <laughs> Okej.
To trzeba było wziąć rękawiczki, <laughs> ale nie było.
No.
Nie dawali rękawiczek.
Panie rękawiczek. Możemy, o, pięknie tutaj ustawimy obrazy. Mamy tak, zawieszeczka.
Wyciągaj, wyciągaj. A, obróć z drugiej strony też.
O. Czekaj, zimowe totalizatora. Zimowe coś tam show.
Sportowego.
Lotto.
Pokaż, co tam napisali?
Nie wiem. Coś tam show. Coś tam show. Show, show, show i nie do show. Mamy tak, tu są jeszcze takie karteczki. Tu są karteczki. Ładne.
Notesik, notesik, taki, jeden, drugi.
Notesik. Dwa notesiki. Fajne gifty. Tu mamy zdrapaków całą garść. Cyk, cyk, cyk. Troszkę zdobycznych, troszkę zajumanych. <laughs> Troszkę nam dali. Też będziemy tym zdrapywać, bo są fajne i przyjemne. Jeszcze mamy coś, jeszcze coś mamy. Jest jedna rzecz, co mi się tam podoba. Ja już to oglądałem. Są dwa długopisy.
O,
Proszę. Lotto rządzi. Piękne. O, to widzę, tu łapie ostrość. Ładny długopisik. Przyjemny w dotyku, taki jakby trochę gumowany. Jakby troszkę gumowany był. Taki się wydaje.
fajny, biorę, biorę.
Wyjeżdżasz. Możesz wziąć obydwa. Aga, obiecuję ci, siostra, <laughs> dostajesz jeden długopis gratis. <laughs> Jest coś, co mi się chyba też bardzo podoba. A i teraz pokazujemy.
Taki długopis z różnymi kolorami.
Długopis wielokolorowy, tak, czarny, zielony, niebieski, czerwony i tu jest sprzączka.
Można sobie do kluczy czy coś przymocować.
Można sobie, o, przypiąć gdzieś do paska, nie wiem, no do smyczy.
No, do smyczy też.
A smyczy nie mamy, nie dali smyczy, nie wiem czy były, bo nie widziałem ich tam.
Może już smyczy nie robią.
Taki jak rakieta wygląda troszkę.
No, jak to, albo jak bomba. <laughs> Albo jak rakieta, niech będzie taki patriot.
<laughs> Tak. <clears throat> No lepiej jak rakieta, nie jak bomba, no.
To rozbierzemy zaraz.
Nie przesadzę.
Ja to lubię wszystko rozebrać, żeby nie było. To dla fachowców.
I już zaraz zepsujesz.
Pyk, są 4, 4. Zmontujemy.
Napisz ładnie tutaj jakoś
A, napiszemy to.
coś.
Jasne.
Napisz lotto.
Czekaj, powiększymy sobie. Dwójeczka.
No niestety nie da się wszystkimi czterema napisać.
Naraz nie. Daro. I zielono. Niebiesko. Czarno.
I pozdrawiają. Trzeba było dać.
<laughs> Pozdro.
Pięknie, pięknie.
No i tyle. I torba oczywiście pusta. Czekaj, jest tam coś jeszcze? Nie. Wysypiemy. Nic więcej nie ma.
Także takie piękne dostaliśmy gadżety.
Tak, takie gadżeciki dostaliśmy od pana. Kupiliśmy zdrapek za 80 zł, który też zdrapiemy i wrzucimy na kanał.
Tak.
I zobaczymy. A obok nas pan akuratnie już wymieniał zdrapkę 5 zł na 30 zł.
Koniecznie. No
Wziął do kieszeni i uciekł.
<laughs> my niestety nie mieliśmy tyle szczęścia.
<laughs>
<laughs>
My mieli dwie puste na miejscu, a resztę wzięliśmy do domu i zdrapiemy. Dzisiaj jeszcze się może uda film wrzucić.
Tak.
A więc, czekaj, tu damy, o.
Do zobaczyska za niedługo.
Do zobaczyska, pa, pa, pa.
Hej.